Cześć, jestem Frank, założycielem Steazzi. Witam Cię w tym filmie. Pozwól mi przedstawić Steazzi, rozwiązanie do zarządzania statystykami dla wszystkich drużyn piłki ręcznej. Nasza misja to pomoc trenerom na wszystkich poziomach w poprawie wydajności swoich zawodników i drużyn. Nasze podejście polega na skoncentrowaniu się na działaniach Twojego zespołu. Następnie wyciągamy kluczowe statystyki Twojego przeciwnika. Rozwiązanie składa się z dwóch części: aplikacji i serwera online. Aplikacja jest dostępna na Androida i iOS dla smartfonów i tabletów. Pozwala na rejestrowanie zdarzeń w Twoim zespole w czasie rzeczywistym podczas meczu za pomocą prostego i intuicyjnego interfejsu. Możesz wprowadzać strzały i wszystkie główne wydarzenia. Korzystając z aplikacji, możesz w dowolnym momencie uzyskać dostęp do różnych widoków statystycznych, co pomaga w podejmowaniu decyzji podczas przerw czy przerw na połowie. Możesz analizować swój mecz, korzystając z różnych podejść. Po zakończeniu meczu dane są synchronizowane z serwerem online. Daje to dostęp do różnych opcji analizy meczu na poziomie zespołu lub zawodnika. Obecnie mamy trzy dostępne plany. Darmowa wersja daje dostęp do podstawowych funkcji i jest łatwa do uruchomienia od pierwszego meczu. Wersja premium, przeznaczona dla stałych użytkowników, oferuje dodatkowe widoki analizy i umożliwia śledzenie sezonu za pomocą statystyk kumulacyjnych. Możesz również udostępniać swoje statystyki swoim zawodnikom za pomocą udostępnionego linku. Mogą analizować swoją grę samodzielnie. Wersja Max, przeznaczona dla zaawansowanych użytkowników, pozwala na powiązanie sekwencji wideo z zarejestrowanymi statystykami i eksport danych do innych rozwiązań analizy wideo. Pliki eksportu są kompatybilne z formatami Video Coach, Dartfish i X P S. Oferuje również specyficzne funkcje. Nasze wartości to prostota, dostępność i wydajność, aby dać wszystkim drużynom piłki ręcznej na całym świecie równe szanse. Od poziomu zawodowego do amatorskiego wszyscy korzystają ze Steazzi zgodnie z własnymi potrzebami. W imieniu całego zespołu życzę Ci doskonałego doświadczenia z Steazzi. Dołącz do naszej społeczności ponad dziesięciu tysięcy użytkowników w ponad stu krajach, aby pomóc swojemu zespołowi rozwijać się przy pomocy statystyk.